Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Rychlik, jestem pianistą. Mam na sprzedaż pianino marki Hornung Moller. Jest to instrument wyprodukowany w Danii. I najpierw ten instrument przygotowaliśmy od strony muzyczno-technicznej. Okazało się, że zaskoczył mnie ten instrument bardzo pozytywnie w sensie brzmieniowym i postanowiliśmy go również odnowić od strony zewnętrznej, także instrument wygląda świetnie. Jeśli Państwo tylko lubicie taki charakter właśnie wyglądu, taki charakter mebli, jest to machoń, okleina mahoniowa yy, pokryta lakierem bezbarwnym, yy, matowym. I jeśli taki instrument od tej strony się Państwu gdzieś wpasuje w, w Państwa pomieszczenie, to, to mogę tym bardziej go polecić. Jeśli chodzi o nutnik, on jest schowany tutaj w środku i trzeba podnieść dekiel i go tu tak sobie otworzyć. To spotkałem się z tym rozwiązaniem niejednokrotnie w instrumentach w Anglii. Tak to, tak to sobie wygląda. I spróbuję Państwu zagrać. Tu jeszcze oczywiście odtworzymy logo producenta Chopina, Mazurka Amol. Klawiatura jest raczej cięższa, ale współpracuje. Tak brzmi dość, dość ciepło, ale też jasno ten instrument. Trochę gorsze są basy w tym instrumencie, struny basowe, ale nie, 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 nie zmieniałem ich, bo to dość duży koszt. Natomiast jeśli instrument trafi w ręce jakiegoś profesjonalisty, to w ten czas uważam, że jest głębszy sens to, to, to zrobić. Natomiast jeśli będzie używany instrument przez melomana lub też do podstawowej nauki, To nie, nie widzę sensu tego robić. To tak pobieżnie, wstępnie tyle. Gdyby Państwo mieli jeszcze jakieś dodatkowe pytania odnośnie tego instrumentu Hornung Moller z Danii, Okleina Mahoń po renowacji, to proszę śmiało się, się ze mną skontaktować. Postaram się wyczerpać wszystkie Państwa, odpowiedzieć na wszystkie Państwa pytania wyczerpująco. Dziękuję bardzo.